Cześć, dzisiaj nagrywamy odcinek, jak wbijam dwudziestą piątą rangę na Edgarze. A więc tutaj gramy na zadymie sobie. I przeciwko nas jest Leon, Dynamike, no i też oczywiście Edgara. Dużo tutaj osób, osób gra Edgarem. Więc no, sobie gramy, wbijamy dwudziestą piątą rangę. Ojejciu, tutaj kurczę, coś nas powoli rozwalają, ale nie jest najgorzej. No dobra. Zobaczcie, tutaj ulta mam i właśnie skaczemy na Leona. Kurczę, uciekł mi. I czy będzie gol? No nie ma jeszcze. No i gol. Na razie wygrywamy. Zapowiada się dobrze, jak na sam początek, pierwsza runda. No i wydaje mi się, że to wygramy, chociaż oni też nie są najgorsi. No i właśnie. Mogą też skoczyć i hyper ładowania użyć. No ale dobra, jest jeden jeden, nie najgorzej. Niestety zginąłem. Tutaj ten Dynamike nie dojechał. Dobrze, wyrzuciłem ultem. No na razie się ciężko tutaj gra, no bo tacy są dobrzy. Okej. Okay. Nie zginąłem. Ale tutaj Dynamike i gol, dobrze. A więc dwudziesta piąta ranga będzie, tak? Jest dwudziesta piąta ranga, dobrze. Jeszcze sobie tutaj kredytki, kredyty odbiorę, pięćdziesiąt kredytów. Dobra, no i pa. Widzimy się w kolejnym filmiku.